Hejka wszystkim, z tej strony Ala i witam Was bardzo, bardzo cieplutko w kolejnym filmiku na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj przychodzę z kolejnym filmikiem z Waszej ulubionej serii, czyli Back to School 2020. I dzisiaj myślę, że nagram dla Was bardzo, bardzo fajny odcineczek, ponieważ będzie to filmik odnośnie mojego codziennego makijażu do szkoły. Pokażę Wam tutaj dokładnie i opowiem o produktach, które używam i ogólnie jak wygląda po kolei moje malowanie się rano. Dziś wykonam dla Was taki makijaż, jaki mam teraz na twarzy, dlatego jeżeli jesteście ciekawi, jak go zrobiłam, to serdecznie zapraszam do oglądania dalej. Oki moi kochani, a więc witam Was ponownie. Tym razem jestem totalnie bez makijażu i myślę, że możemy już zaczynać ten właściwy filmik, czyli filmik, w którym będę Wam pokazywała taki mój codzienny, można powiedzieć, makijaż do szkoły. W tym filmiku użyję raczej tanich kosmetyków, takich stworzonych bardziej właśnie dla młodych dziewczyn. Myślę, że jeżeli jesteście w podobnym wieku do mnie, to te kosmetyki, które Wam pokażę oraz ogólnie ten filmik będzie po prostu idealny dla Was. No i co, słuchajcie, zaczynamy. Ja zawsze mój makijaż zaczynam od nałożenia na mojej twarzy jakiegoś kremu nawilżającego i tutaj Wam powiem, że z tym jest naprawdę różnie. Tych kremów mam dosyć sporo i codziennie tak naprawdę używam czegoś innego, ale dzisiaj zdecydowałam się na taki krem z Clinique. Ja ten krem naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo lubię i uważam, że świetnie się sprawdza pod makijaż, więc cieniutką warstwą go nakładam. Pamiętajcie zawsze, że nie jest nawet do końca, myślę, ważne, jaki to jest krem, ale zawsze jakiś krem nakładajcie, czy nawilżający, czy jakiś matujący, ponieważ jest to raczej ważny krok i zawsze tą twarzyczkę trzeba nawilżać. Ja go sobie tutaj teraz rozprowadzam i zaraz przechodzimy do podkładu. I gdy krem mamy już nałożony, to teraz słuchajcie, pora na podkład. Ja dzisiaj użyję takiego podkładu z Bielendy. Jest to nowa seria Makeup Academy truskawkowy i słuchajcie, ja w tym podkładzie się ostatnio zakochałam. Moim zdaniem jest idealny właśnie do szkoły, ponieważ nie obciąża tej skóry, jest taki lekki. Jestem serio totalnie zakochana w jego formule, ponieważ ma raczej takie pielęgnacyjne działanie. Fajne, delikatne, rozświetlające wykończenie, średnie krycie i po prostu myślę, że tak na co dzień do szkoły jest idealny. Ja mam go w odcieniu 02 naturalny beż, ponieważ teraz się troszeczkę opaliłam, no i uważam, że ten kolor jest dla mnie idealny. Słuchajcie, otwieram mój podkład i nakładam go troszeczkę na rękę, nie jakoś bardzo dużo, mniej więcej tyle. I nie wiem, słuchajcie, jak wy, ale ja zawsze, ale to zawsze podkład rozprowadzam Beauty Blenderem. Nie wyobrażam tego sobie robić rękami. Wiem, że zawsze ta gąbeczka troszeczkę zabiera nam tego podkładu, no ale ja po prostu inaczej nie potrafię. Dodatkowo wam powiem, że serio, co jak co, ale ten podkład prześlicznie pachnie, więc naprawdę bardzo, bardzo duży plus taką świeżą truskaweczką. Tutaj w ogóle przepraszam Was, że patrzę do podglądu, ale nie mam tutaj dzisiaj lusterka, no i jakoś trzeba sobie radzić.
Ok, ja już mój podkład nałożyłam, naprawdę teraz wszystko prześlicznie pachnie truskawką. I teraz przechodzimy do korektora. I mój ulubiony korektor, którego, słuchajcie, używam praktycznie codziennie. Jest to mój totalny ulubieniec, jest on naprawdę tani, fajny i ma super krycie. Jest to korektor z Catrice. Ja ten korektor naprawdę kocham, zarówno na niedoskonałości, jak i pod oczy, po prostu nadaje się wszędzie. Ja mam go w kolorku 010 Porcelain i jest on po prostu dla mnie idealny, dlatego nakładam go praktycznie zawsze. Ja wam powiem, że pod oczy staram się aż tak dużo korektora nigdy nie nakładać, ponieważ wiem, że ta okolica pod oczami jest dosyć cienka i myślę, że młode dziewczyny nie powinny jej zbytnio przeciążać. W sumie panie w dojrzałym wieku również, ale no ogólnie tak mówię. Ale ja praktycznie zawsze używam korektora na niedoskonałości, ponieważ mam jednak tą cerę z tendencją do trądziku, więc często jakieś tam problemy na tej skórze mam, aczkolwiek powiem wam, że dzisiaj wyjątkowo, nie wiem co się stało, ale nawet ta twarz nie wygląda aż tak źle. Myślę, że po nałożeniu tego podkładu wszystko już jest w miarę tam lekko zakryte, dlatego tego korektora naprawdę jakoś dużo nie nakładam. Nakładam go troszeczkę pod oczka, żeby tak fajnie rozświetlić tutaj tą okolicę oraz na jakieś pojedyncze wypryski. I oczywiście korektor również rozblendowywuję Beauty Blenderem. Swoją drogą dziewczyny, jeżeli macie może mi do polecenia jakieś fajne kosmetyki albo macie jakieś takie swoje ulubione perełki, to możecie mi pisać w komentarzach, a ja po prostu zainspiruję się i być może również je przetestuję. Powiem Wam, że zawsze te resztki korektora, podkładu, które zostaną mi na gąbeczce, to też troszeczkę nakładam tego na moje powieki, żeby wyrównać jakby koloryt razem z moją twarzą. Ok, i teraz przyszła pora, żeby troszeczkę zmatowić moją twarz oraz utrwalić podkład i korektor. I do tego, słuchajcie, używam pudru. Pudru z Lovely. Tak on się prezentuje, jest to Lovely HD Loose Powder. Bardzo lubię ten puder, uważam, że twarz po nim naprawdę fajnie wygląda. Jest taki trochę efekt właśnie HD, jest ona taka wygładzona i fajna, dlatego troszeczkę tego pudru nakładam. Ja zawsze tak mam, że biorę go troszeczkę na pędzelek. Następnie biorę te wieczko i tutaj strzepuję i ogólnie staram się nigdy nie nałożyć za dużo pudru, ponieważ lubię bardziej efekt takiej rozświetlonej buzi niż takiej totalnie matowej, ale wiadomo, troszeczkę trzeba, więc nakładam na nosek, pod oczy oraz na czoło. Ogólnie głównie w okolicy mojej strefy T, ponieważ tutaj się najbardziej świecę. Nakładamy, Wam powiem, że też ten puder ma super zapach, więc naprawdę kosmetyki z Lovely i Wibo zawsze mają takie fajne, ładne zapachy. I następnie przyszła pora na lekkie wykonturowanie mojej twarzy. Powiem Wam, że ja nie robię tego codziennie, ja zazwyczaj też nie mam czasu na takie typowe konturowanie twarzy codziennie z rana, ale czasem lubię szczególnie rozświetlacz i róż, to takie moje dwa ulubione punkty, ale dzisiaj również użyję, słuchajcie, bronzera. I bronzer, którego dzisiaj użyję, jest to taki bronzer z Wibo. Jest to jeden z tych bronzerów z tej paletki I Choose What I Want, ale ja całej tej paletki, słuchajcie, nie mam, tylko kupiłam sobie sam ten bronzer. Ja mam go w odcieniu numer 3 Praline i uważam, że ma on prześliczny kolor.
Uważam, że ten bronzer świetnie sprawdzi się właśnie młodym dziewczynom, które jeszcze nie są aż tak wprawione w konturowaniu. Ja również nie jestem, dlatego idealnie dla mnie, ponieważ jego pigmentacja jest, myślę, taka idealna, nie narobimy sobie nim krzywdy, ponieważ jest dosyć delikatny i ten kolor jest taki naprawdę naturalny, przynajmniej ta trójeczka moim zdaniem jest fajna, ponieważ jest to raczej chłodny odcień i też taki nie za ciemny, dlatego właśnie go sobie nakładam. Ja nie jestem jakąś mistrzynią w nakładaniu bronzera, no ale już tam, wiecie, nauka czyni mistrza. I tutaj troszeczkę na moje kości jarzmowe sobie nakładam sobie pod kości, na kości, jakoś tam jak wychodzi. Resztkami z tego pędzelka czasem nakładam też troszeczkę na nosek, tutaj jakoś na czoło, no ogólnie tak mniej więcej na całą twarz. Ok, i gdy bronzer mamy nałożony, to teraz jeden z moich ostatnio ulubionych kroków, czyli róż. Ja, słuchajcie, uwielbiam używać róży, ponieważ uważam, że dodają one mega, mega ładnego dziewczęcego uroku. Z różami też trzeba uważać, ponieważ gdy troszeczkę przesadzimy, to możemy wyglądać lekko śmiesznie, ale tak delikatne użycie różu doda Wam, słuchajcie, dziewczyn takiej świeżości, promienności, dlatego myślę, że używanie róży jest fajne. I ja, słuchajcie, ostatnio bardzo polubiłam te róże z tej paletki z Makeup Obsession. Isn't It Peachy? Są to takie róże właśnie w brzoskwiniowych barwach, tak one się prezentują i wszystkie naprawdę bardzo, bardzo mi się podobają. Ja, słuchajcie, różnie używam różnych tych kolorków. No i co, słuchajcie, nakładam róż. Do nakładania różu zawsze używam takiego mega, mega grubego pędzla, który w ogóle jest chyba do pudru, ale ja po prostu tak najbardziej, najbardziej lubię. Troszeczkę biorę na pędzelek i nakładam. No i powiem Wam, że jak nigdy w życiu nie zdarzyło mi się przesadzić z różem, bo zawsze go biorę za mało, to dzisiaj sobie tak nie pożałowałam, że no muszę to jakoś naprawić. Ale słuchajcie, nie martwcie się, jeżeli użyjecie za dużo różu, to weźcie Beauty Blendera i troszeczkę po prostu tego różu sobie odejmijcie. Takie rzeczy się zdarzają spokojnie, nawet najlepszym. No, dobra, taki mały fail. <laughs> Ok, i gdy już róż mamy nałożony, to teraz rozświetlacz i z rozświetlaczem nigdy nie można przesadzić, pamiętajcie. Rozświetlacz, którego użyję, jest to rozświetlacz z My Secret Face Illumination Powder. Nie wiem, czy o nim słyszeliście, ale ja, słuchajcie, ten rozświetlacz kocham. Mam go już chyba około ponad rok, prawie 2 lata będą. Używam go bardzo, bardzo często. Zużycie jest praktycznie zerowe, naprawdę mega, mega fajny, wypiekany rozświetlacz. Uważam, że daje super efekt. Zarówno można osiągnąć taki delikatny efekt, jak i taki naprawdę mocny highlight, dlatego jak tam chcecie. Ja zawsze rozświetlacza lubię tak użyć, żeby było go widać, ale też żeby nie było przesadzenia, więc biorę taki pędzelek. No i słuchajcie, nakładam.
Troszkę na czubek nosa i gotowe. Ok, i teraz pora się zająć troszeczkę oprawką moich oczu, czyli brwi i rzęsy. Najpierw słuchajcie, brwi. I do moich brwi użyłam takich dwóch produktów. Pierwszy jest to taka kredka z Rimmela, moja ulubiona, ukochana kredeczka w najjaśniejszym odcieniu blond oraz takiego żelu z Bourjois, również w odcieniu blond. Są to moje dwa ukochane produkty do brwi i po prostu nie wyobrażam sobie bez nich życia. Ja moje brwi raczej delikatnie zawsze podkreślam, mam dosyć grube, gęste brwi, dlatego się w sumie cieszę z tego powodu, ale są one jednak dosyć jasne, dlatego lubię je sobie czasem troszeczkę przyciemnić i gdzieniegdzie uzupełnić. Na początku przeczesuję je tą kredeczką, tutaj tą końcówką, domalowuję tam, gdzie po prostu chcę i na koniec używam tego żelu. Na początku zawsze je wyczesuję dokładnie, no i w sumie szybciutko, naprawdę pomalowanie moich brwi zajmuje mi około minutkę i teraz biorę kredeczkę i słuchajcie, je uzupełniam, tylko tutaj muszę już wziąć lusterko, bo po prostu muszę to dokładnie widzieć. Wszystko robię raczej delikatnie, spokojnie i ja głównie uzupełniam je tutaj od przodu. Następnie ponownie je dokładnie przeczesuję, wyczesuję nadmiar tego produktu, chociaż ja go użyłam naprawdę bardzo, bardzo malutko i na koniec utrwalam wszystko żelem. Ten żel z Bourjois mogę Wam naprawdę bardzo, bardzo polecić. Co prawda on nie jest taki bardzo, bardzo tani, ale naprawdę jest po prostu genialny i serio najlepszy żel do brwi, jaki miałam. Ok, i gdy już powiedzmy moje brwi są w miarę ogarnięte, to teraz rzecz, która robi największą różnicę na mojej twarzy, czyli pomalowanie moich rzęs. Ja naprawdę nie wyobrażam sobie nie malować rzęs, wam powiem, mam dosyć jasne rzęsy. Co prawda lubię je, bo są dosyć długie i ogólnie lubię moje rzęsy, aczkolwiek są mega, mega jasne i ja po prostu zawsze je praktycznie maluję. I do tego kroku, słuchajcie, używam dwóch produktów. Pierwszy jest to taki primer, taka baza pod tusz do rzęs z Essence, a drugi jest to już tusz z Eveline. Moim zdaniem oba produkty są genialne, są naprawdę tanie, a świetne. Ten tusz w ogóle tak wydłuża rzęsy, że to jest po prostu hit, więc te dwa produkty Wam mega, mega polecam. A jeśli chodzi o to, czy używam cieni do szkoły, to raczej nie Wam powiem, że to jest mega, mega rzadkość, ponieważ no jednak wiecie, to jest szkoła. Czasem jedynie lubię sobie nałożyć troszeczkę bronzera, bądź właśnie różu na powieki, czy rozświetlacza, żeby po prostu tak troszeczkę podkreślić moje oko i rozświetlić spojrzenie. I tak jak mówiłam, tak robię, już wezmę po prostu ten pędzelek po tym rozświetlaczu i tutaj jakieś reszteczki nakładam delikatnie na moje powieki. Dobra, i teraz już na poważnie nakładam moją bazę. Baza nałożona, wyglądam teraz lekko komicznie. No i teraz już typowo tusz do rzęs.
I gdy rzęski mam już pomalowane, to już ostatni, ostatni kroczek, czyli usta. Ja, słuchajcie, ust do szkoły jakoś zbyt często nie maluję, zazwyczaj nakładam jakieś nawilżające pomadki bądź delikatne błyszczyki. Matowych pomadek raczej nigdy, no chyba że tam raz na jakiś czas, gdy mam akurat taką ochotę, ale jeżeli już nakładam, to też zawsze są to raczej delikatne kolorki, jakieś takie jasne odcienie. Ale wam powiem, że ostatnio bardzo, bardzo polubiłam używać błyszczyków, uważam, że dają one bardzo dziewczęcy, ładny urok i tak fajnie, wiecie, jest to takie rozświetlenie na tej buzi. Dlatego mam Wam dzisiaj do pokazania bardzo, bardzo fajny błyszczyk z Lovely H2O. Naprawdę uwielbiam ten błyszczyk. Ja mam go, o ile się nie mylę, w odcieniu 3 i naprawdę uważam, że jest świetny, delikatny i po prostu idealny do szkoły, więc co? Nakładam go delikatnie, staram się raczej nigdy nie przesadzić i to już będzie ostatni krok tego makijażu. I tak oto, moi kochani, prezentuje się mój skończony makijaż. Możecie koniecznie pisać w komentarzach, czy Wam się podoba. Ogólnie myślę, że jest to raczej delikatny makijaż, taki typowy, codzienny. Zrobienie mi go rano zazwyczaj zajmuje około 10 minut, tak około 7 nawet. Zależy, ile mam czasu i po prostu jak bardzo się śpieszę. Bardzo często rezygnuję, wiecie, z tego konturowania, bo nie mam na to czasu i nakładam na przykład tylko rozświetlacz. Ale taki mój ulubiony makijaż, w którym się najlepiej czuję, właśnie tak wygląda. Koniecznie dawajcie znać w komentarzu, czy Wy się malujecie do szkoły, a jeżeli tak, to jakie są Wasze ulubione kosmetyki oraz czy któryś kosmetyk, który pokazałam w tym filmiku, Was lekko zainteresował i czy macie w planach go przetestować. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie i co? Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa, kochani, trzymajcie się, buziaczki. Hej!